Kiedy myślę o współczesnej Europie, przypomina mi się oczywiście wypowiedź papieża Franciszka wygłoszona w Parlamencie Europejskim w Strasburgu, kiedy nazwał Europę babcią. To stwierdzenie sugeruje jakiś kolaps, jakąś zapaść, wyczerpanie się potencjału. A przecież chrześcijaństwo wraz z Rzymem, Atenami, a także kulturami, które wniosły narody pogańskie, stworzyło współczesną Europę. Dały różnego rodzaju instytucje prawne, ustrojowe, państwowe, ale dały także kulturę. Kultura, która wydaje się w ostatnim stuleciu dokonała pewnego rozbratu z chrześcijaństwem, a być może to chrześcijaństwo dokonało rozbratu z kulturą. Pytanie, które trzeba sobie postawić dzisiaj, to pytanie o kulturotwórczy potencjał chrześcijaństwa. Czy chrześcijaństwo jest zdolne wytworzyć dzisiaj wielką, współczesną kulturę, która podejmie także dialog i rozmowę ze światem? W ostatnim czasie mamy dużo działań ze strony kultury, które nazywamy sztuką krytyczną, a być może to teraz chrześcijaństwo powinno podjąć taką krytyczną funkcję wobec kultury. Myślę, że o tym powinniśmy także rozmawiać na zjeździe gnieźnieńskim.